Za co Pani lubi swoją pracę?
W ogóle pracuję w tym zawodzie dopiero piąty rok, także to jest dopiero początek, ale lubię to, co robię, dlatego że wreszcie robię to, co jest moją pasją. Lubię przez to, jaka tu w ogóle atmosfera panuje, bo nie sądziłam, że w szkołach może być tak jak tutaj. Za relacje, jakie tutaj są, no nie, między no, nauczycielami a uczniami, między w ogóle samymi nauczycielami i też między wami, no nie, bo naprawdę tworzycie bardzo fajne zespoły klasowe. No i po prostu jest mi tutaj dobrze, nie? Realizuję się, właśnie moje pasje rozwijam, bardzo dużo się uczę też od moich koleżanek i kolegów, którzy są bardziej doświadczeni niż ja. No i to jest po prostu dobre miejsce, nie? Nawet mój mąż mi zazdrości, że mam taką pracę, do której lubię chodzić.
Dziękujemy bardzo.